Pierwszy pocałunek w wieku piętnastu lat okazał się najgorszym koszmarem mojego życia. Miałem piętnaście lat i ogromną kraksę na dziewczynę z mojej klasy. Byłem raczej nieśmiały, więc nigdy nie odważyłem się z nią porozmawiać. Pewnego dnia siedzieliśmy obok siebie na lekcji, a ona zaczęła do mnie mówić. Byłem zaskoczony, ale zakończyło się to na świetnej rozmowie. Po lekcji zapytała, czy chciałbym spotkać się po szkole. Byłem w siódmym niebie. Poszliśmy do pobliskiego parku i rozmawialiśmy godzinami. Byłem w swoim żywiole. Wtedy zapytała, czy nie chciałbym pójść do niej do domu. Byłem trochę zdenerwowany, ale zgodziłem się. Poszliśmy do niej, a ona zaprowadziła mnie do swojego pokoju. Usiadła na łóżku, a potem zaczęła się do mnie przysuwać. W środku szalałem z emocji, ale były to przyjemne emocje. W końcu nachyliła się i mnie pocałowała. To był mój pierwszy pocałunek, byłem w siódmym niebie. Po kilku sekundach odsunęła się i zaczęła się śmiać. Byłem zdezorientowany i zapytałem, co ją tak rozśmieszyło. Odpowiedziała: nie mogę uwierzyć, że naprawdę myślałeś, że cię lubię. Zrobiłam to tylko dla zakładu z koleżankami. Serce mi zamarło. Czułem, że zaraz się rozpłaczę, ale trzymałem się. Wstałem i opuściłem jej dom bez słowa. Poszedłem do domu i płakałem godzinami. Czułem się tak poniżony i zdradzony.